Dziś jest Halloween, chłopaki się cieszą, bo myślą, że będą mieli Halloweenowy week, więc poszli wymyślić i stworzyć przebranie, a później poszli pokazać się. Aż tu nagle, o nie, jestem złą klątwą, he, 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 klątwę dam wam. O nie, co się stało? Zmieniłem twoje ciało. Jesteście potworami, chyba że do północy dojdziecie tam. To klątwa zniknie wam. Chłopaki chwilę zamyśleli, musimy tam pójść, tak, tak, tak. Musimy przejść przez ten las i nic nie może się stać. A las zrobił się zły, wystawił swoje złe kły. I tu nagle biegnę, coraz więcej potworów było. Już chłopaki nie mieli szans, aż tu nagle moce pojawiły się i wszystkie potwory załatwiły chcę. Więc chłopaki pobijali i załatwiali. I jak pokonali cały las, ujrzeli wielki zamek. To nasz cel, więc chodźmy tam. Gdy chłopcy byli już w środku, ujrzeli magiczny portal, ale za tym była grupa potworów, więc zawalczyły se. Chłopcy oczywiście wygrali i zostali całkiem sami. Aż tu nagle, o nie, zła klątwa pojawiła się. Haha, pokonam was se. Znaczy my pokonamy cię, o nie!
Hej ty! Nie teraz ty! Dzień dobry.